W tym momencie przyszedł czas na walkę wieczoru. Czujecie te emocje? Macie jeszcze siłę? Jesteście w stanie zrobić największy hałas! Doskonale. Bo przyszedł czas na walkę wieczoru. It is time for the main event of the evening! A zmierzą się w niej ważąca 73 kg. 22-latka sama mówi o sobie, że jest jedyną słuszną ikoną polskiego internetu i że na co dzień zajmuje się byciem zajebistą. W swojej debiutanckiej walce szybko odprawiła z kwitkiem Esmeraldę Godlewską. Dziś ma nadzieję na powtórkę. Ponownie o wiele cięższa niż rywalka. Mówiła, że ma zamiar wykorzystać swoją masę, by wygrać ten pojedynek. Trenowała z Alanem Kwiecińskim, kickbokserem. Zmieniła swój tryb życia, by solidnie przygotować się do walki, co spotkało się z ciepłym przyjęciem jej ciągle rosnącej widowni. Czy dziś zostanie królową Fame MMA? Przed wami Marta Linki Master Linkiewicz!
A, kontra Lil Masti. Będzie gorąco, już jest gorąco, ja jestem cały mokry, ja nie wiem, co tutaj się w ogóle dzieje.
Dzisiaj naprawdę wiele pojedynków za nami. To już jest ósma walka. No i wszystkie przyniosły wielkie emocje. Mam nadzieję, że dzisiejszy pojedynek kobiet wyjdzie poza pierwszą rundę.
Też mam taką nadzieję, to jest coś, czego ja sobie życzę od początku. Jak najdłużej, ale koniec przed czasem. Przyznam się, że rozmawiałem z Martą Linkiewicz przed galą osobiście i znam jej szalony plan na tą walkę. Jeżeli ona ten szalony plan na walkę wdroży, oj, to kalkulacja Anieli Bogusz może tutaj nic nie znaczyć, ale nie chcę Wyrokować przedwcześnie, bo tutaj zdarzyć się może wszystko oczywiście.
No wiesz, tutaj też już słyszałem kilka taktyk pewnych zawodników, a siedząc tutaj zaraz przy oktagonie, patrzyłem specjalnie, czy któryś z nich go zrealizuje. I no, jak to jest, jak powiedział kiedyś Mike Tyson, masz plan w głowie do pierwszej bomby, jak ją zbierzesz, to cały plan idzie w przepaść. No tak czasem bywa, trzeba być naprawdę na wysokim poziomie, żeby panować nad wszystkimi emocjami, nerwami, kontrolować walkę na swój sposób. No zobaczymy, jak pojawi się ten pojedynek. Jedna, jak i druga zawodniczka.
A jej przeciwniczką w walce o pas kobiet Fame MMA będzie ważąca 59 kg. Była youtuberka z charakteru fajterka, która zawsze osiąga swój cel. Trenowała w klubie Unik pod okiem Radka Paczuskiego i wszyscy byli pod wrażeniem jej zaangażowania oraz umiejętności. Twierdzi, że udział w Fame MMA ma służyć bronieniu honoru i godności kobiet. Obecnie zajmuje się muzyką, właśnie nagrywa swoją autorską płytę, a tydzień po gali zagra swój pierwszy koncert. Królowa może być tylko jedna! Czy będzie nią Aniela Lil Masti Bogusz?
Szybko dokończę twoją myśl, Paweł. Chciałeś powiedzieć, że obie zawodniczki mają na pewno jakiś swój atut. No atutem Lil Masti jest jej przeszłość sportowa, jej zapasy, jej tytuły, jakie uzyskała w tym sporcie. No ale jednak, kurczę, wydaje mi się, że ta dzika determinacja jest tutaj po stronie Linkiewicz. Dzisiaj popularnym przysłowiem jest to przysłowie, w którym głównym bohaterem jest dzik. Mówi się o wchodzeniu jak dzik. Niektórzy mówią jak w orzechy, inni jak w maliny, w żołędzie, w sosny.
W żołędzie.
<laughs> Różne wersje słyszałem, ale myślę, że właśnie Linkiewicz wejdzie dzisiaj jak dzik w cokolwiek, w Anielę Bogusz.
No powiem ci, że jeżeli Aniela ma taką bazę przygotowań zapaśniczych, to myślę, że tutaj Aniela może dzisiaj wjeżdżać jak pitbull w kury.
Podoba mi się to, ale pamiętaj o przewadze warunków fizycznych.
Tak, to prawda. Warunki fizyczne są...
I tutaj ciężko powiedzieć, no, czy przewaga jest po stronie Linkiewicz, która jest po prostu masywniejsza, czy przewaga jest po stronie Lil Masti, która jest zwinniejsza, bardziej wysportowana.
Słyszałem, że jedna jak i druga naprawdę mocno przygotowywały się do tej walki, dlatego mam nadzieję, że dadzą naprawdę fajny, emocjonujący pojedynek. No kurczę, chyba wszyscy na to liczą. Zobaczmy teraz skupienie na twarzy Anieli. Widać w niej takiego, no, wkurzonego pitbulla.
Tak, jest skupiona, widać determinację, ale chyba też delikatna presja maluje się na jej twarzy. Ona ma presję. Linkiewicz nie musi tej walki wygrywać. Natomiast Bogusz musi tą walkę wygrać, dlatego presja jest tutaj właśnie na jej osobie. A presja potrafi zniszczyć każdy plan.
Słyszałem, że Aniela trenowała do tej walki w klubie Unique, w którym wielu chłopaków trenujących tam stwierdziło, że naprawdę Aniela jest w świetnej dyspozycji stójkowej.
I ponownie sędzia Piotr Jarosz udzieli ostatnich instrukcji naszym zawodniczkom przed walką mistrzowską.
No ale Marta Linkiewicz również słyszałem, że mocno poprawiła swoją stójkę.
Piątkę. Rozejść się do narożników.
To jest ta chwila! To jest ten czas! Linkiewicz kontra Masti!
Już tylko kilka sekund.
To jest ten moment. Królowa będzie tylko jedna. Tylko jedna z nich wyjdzie dzisiaj z pasem na biodrach.
Gotowa, gotowa, gotowa.
Siedzę jak na szpilkach, będę musiał się pilnować, żeby nie wstać z krzesła. Ruszyły!
Nie wstawaj, Marek. I mamy front kick.
Ruszyły potężnym cepem Linkiewicz!
Oj, przewróciła się chyba sama. Próba dosiad, mamy dosiad. Za szeroko.
Szkoda, że straciła tą stójkę.
I mamy ground pound, bijemy, tak?
Ale zobacz, Lil Masti!
Uderza, wchodzą te ciosy, są takie dość krótkie te ciosy, ale dochodzą do głowy.
Jeszcze nie chcę, żeby to był jeszcze koniec. Niech one walczą jak najdłużej, dlatego będę kibicował tym.
Wstaje, Marta wstaje, nie daje się, ale oddaje znowu pozycję. Aniela zajmuje pozycję boczną.
Ładnie weszła w tą pozycję.
Nie bij kolanem.
Faktycznie przygotowanie, tak, przygotowanie jest.
Marta nie chce się poddać. No i mamy teraz pozycję boczną.
Patrz, wykluczyła prawą rękę.
Oj, mamy krucyfiks! Mamy krucyfiks, pięknie! Nie ma czym się bronić Marta Linkiewicz! To może się mocno...
I klucz na prawą rękę.
Jeszcze klucz, czy będzie poddanie? Nie, woli ubijać swoją rywalkę!
Nie, to było wykluczenie.
Co się tu dzieje? Nie ma się czym zasłonić Marta Linkiewicz! Może mieć wiele blizn na twarzy. Wchodzą te ciosy, może nie są silne, ale dochodzą. Koniec! Mamy to! Mamy pierwszą królową Federacji Fame MMA!
No, załatwiła ją definitywnie Lil Masti.
Ale twarz ubita Marty Linkiewicz chyba dzisiaj na imprezie będzie to czuła mocno.
Czyli jednak sport, jednak dyscyplina. Żadne dzikowanie tutaj dzisiaj nie mogło mieć miejsca z Lil Masti, mistrzynią Fame MMA!
Aniela wjechała dzisiaj, tak jak rozmawialiśmy, jak pitbull w kurę. Bonus szaleje na trybunach, co się tam dzieje?
Gdzie jest bonus?
Gdzie jest bonus?
Nie widzę go.
Widziałem go na moment w ekranie, ale
Myślisz, że będzie chciał wtargnąć do oktagonu i kogoś wyzwać?
bardzo możliwe. Po bonusie można się spodziewać dosłownie wszystkiego. Marek, mam nadzieję, że nie ciebie.
Zwyciężczynią walki wieczoru na gali Fame MMA 4 przez techniczny nokaut w pierwszej rundzie i nową mistrzynią kobiet Fame MMA zostaje Aniela Lil Masti Bogusz!
Dobrze, że Aniela wygrała, bo jej to zwycięstwo było zdecydowanie potrzebne. Natomiast wydaje mi się, że Marcie Linkiewicz można powiedzieć teraz, nic się nie stało.
Pamiętam, jak w jednym wywiadzie albo na konferencji Marta Linkiewicz wspominała, że po walce mogą się nawet przelizać. I ciekawi mnie, widzę, że już się przytulają, ciekawe, czy nastąpi ten moment.
One teraz się po prostu rozliczają słownie.
I dziewczyny się przytulają. O czym tam one gadają?
Już chyba są przyjaciółkami. Jak wiele kobiet po ostrej walce.
Mają sobie tyle do powiedzenia.
Ale to jest akurat fajny widok, że jest okazany szacunek. Tak mam nadzieję. Nie wiem, co do siebie mówią, ale uśmiechają się, więc pewnie okazały sobie szacunek i już są przyjaciółkami.
Ja absolutnie, musimy, chodź Marta.
Myślę, że pójdą razem na after po prostu.
Najpierw chcesz coś
Też tak myślę.
Wypiją po jednym, przybiją piątkę i to będzie koniec konfliktu.
powiedzieć, czy wywiad? Dobra, chodź.
Po pierwsze, to chyba pierwszy raz w życiu mam pizzę pod okiem. A po drugie, serdecznie naprawdę gratuluję Anieli, bo widać, że trenuje i ta przegrana nic nie zmienia w moim życiu. Dalej zamierzam trenować. Aczkolwiek mam nadzieję, że trafi na zawodniczkę, która też spuści jej łomot. Uwierzcie mi, dzisiaj wygrała Aniela, ale ja też czuję się wygrana, ponieważ Fame ma serio zmieniło moje życie i dalej będę trenować. I git.
Dobrze, Marta, Marta, nie odchodź. Mamy tyle pytań. No i oczywiście, moi drodzy, Marta Linkiewicz, wielkie brawa!
Jest tutaj wiele osób, które są hashtag Team Linki Master i pytanie do ciebie, tak jak powiedziałaś, no boli cię to oko, teraz cię świerzbi. Bardzo długo rozmawiałaś teraz przed chwilą z Anielą. Co masz? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. Co masz, co jej powiedziałaś, jeżeli to nie tajemnica?
Wydaje mi się, że powiedziałam jej to samo, co teraz, że po prostu jej gratuluję, że no kurwa dziewczyna ma pojęcie po prostu. I no dostałam od niej wpierdol po prostu. Po prostu, po prostu, po prostu dostałam w ryj! Dzisiaj to ja dostałam w ryj, kurwa, i w sumie to zawsze, czy to, kurwa, nie wiem, dobra, nieważne.
No ja nie mam pytań, ale nie, mam jeszcze parę pytań. Linki Master, dostałaś łomot od Anieli, ale powalczyłaś, cierpisz, cierpisz. Ale powiedz mi jedną rzecz, czy...
Mam zajebisty outfit na after i mam pizdę pod okiem, kurwa!
Dobrze, ja widzę, że Marta już rzeczywiście myślami na afterze, ale Marta, jeszcze na chwilę wróć do nas, wróć na tę galaktykę i powiedz mi, Fame MMA 5, 6, 7, jeśli nie rewanż o pas mistrzowski z Anielą, to kto?
Na pewno nie rewanż, bo dzieli nas za duża przepaść. Jeśli chodzi o sport, nie, jestem dalej otwarta na propozycję udziału w Fame MMA, aczkolwiek raczej nie z Anielą. Mam nadzieję, że Aniela trafi na przeciwnika równego sobie. No.
Dobrze, Marta Linki Master Linkiewicz! No i chodź do nas, droga mistrzyni, do wywiadu, do wywiadu. Szczęśliwa? Jak Conor McGregor, czy tam Vince McMahon, proszę, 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 stań tutaj. No i powiedz mi, no ten pas trochę waży. Czujesz odpowiedzialność jako pierwsza mistrzyni kobiet Fame MMA?
Czy czuję odpowiedzialność za co? Za ten pas?
Czy czujesz odpowiedzialność za całą dywizję kobiet?
Tak, czuję odpowiedzialność. Mam nadzieję, że pokazałam klasę swoimi wszystkimi występami. Szykowałam się do tego. Jestem z siebie zadowolona. Mogę? Jeszcze się nie wygadałeś. <laughs> Jeszcze byś pozadawał trochę pytań. Więc tak, przede wszystkim bardzo dziękuję swojemu trenerowi. Radek Paczuski to jest po prostu najlepszy trener. Dziękuję za przygotowania, dziękuję za zaangażowanie, dziękuję Kamilowi, dziękuję Rafałowi, dziękuję wszystkim osobom, które pomagały mi w klubie w przygotowaniach, za zaangażowanie, za to, jak mnie wspierały te wszystkie osoby. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję całej mojej ekipie, dziękuję przede wszystkim mojemu narzeczonemu. Cieszę się, kochanie, że jesteś tutaj.
I na chwilę mikrofon, bo jeszcze jest wiele pytań, które chcemy ci zadać. W tym momencie jesteś już mistrzynią, więc oczywiście myślisz o tym, co się przed chwilą wydarzyło, ale musisz też myśleć o przyszłości, bo to sprawia, że na twoim czole jest wielki cel. I teraz pytanie, kto może zagrozić Lil Masti jako mistrzyni? Kogo chciałabyś wyzwać? Czy w ogóle w tym momencie myślisz o odpoczynku, czy od razu powrót na matę?
Nie, ja nie mam czasu na odpoczynek. Ja jestem gotowa do dalszych treningów, jestem gotowa do dalszych walk, zobaczymy. A tego nie oddam.